Cześć, z tej strony Bartek Burkiewicz, zawodnik drużyny MLKS Krajna Sępólno, aktualnie trener pierwszego zespołu i zespołu juniorów młodszych. Dziękuję za nominację Heniu Grajczyk do odcinka MLKS Poznajmy się. Pogadamy, odwdzięczę się na pewno. Mam tu od Was długą listę pytań, bodajże 20 pytań. Także postaram się w skrócie na wszystkie odpowiedzieć. Mam nadzieję, że Was nie zanudzę i jakoś przez to wszyscy przebrniemy. Zaczniemy od Kuby Wolskiego. Kuba się tutaj troszeczkę rozpisał, także po kolei. Jak sobie radzisz z obecną presją i krytyką z otoczenia, bo nie ukrywajmy, po słabszych wynikach pojawiła się. Oczywiście radzę sobie, dziękuję. Nie, no żartuję. Presja jest no jakby nieodłączna z funkcją piłkarza, trenera czy też sędziego, bo mogę przypomnieć, że jakiś czas temu byłem jeszcze sędzią i z tą presją miałem bardzo, bardzo dużo do czynienia, tak samo z krytyką z każdej strony, no bo jako sędzia jesteś krytykowany wszem i wobec, także nauczyłem się z tą presją jakoś sobie radzić i żyć, także w tej chwili również nie narzekam, mam mega wsparcie w rodzinie, w najbliższych, także gdzie jakkolwiek się gdzieś presja pojawia, no to muszę sobie z nią poradzić i dalej żyć. Dodatkowo wychodzę z założenia, że presję to może mieć lekarz w trakcie operacji serca, a nie piłkarz czy trener na boisku. Dalej, grający trener. Uważasz, że to dobra rola dla ciebie? Cóż, po pierwsze nie lubię tego określenia grający trener. Po drugie uważam, że nie jest to dobra rola dla nikogo tak naprawdę. I wiem, że jest praktykowana nie tylko u nas, w kilku klubach, również na poziomie czwartej ligi. W tej chwili mamy jeden zespół całkiem dobrze grający, gdzie zawodnik jest trenerem bez uprawnień dodatkowo, tak dodatkowo mówiąc. I tutaj ta rola myślę jest taka troszeczkę niewdzięczna i nie jest dobra dla nikogo. Jeżeli są wyniki, no to jest wszystko fajnie. Jeżeli tych wyników troszeczkę gdzieś tam brakuje, to zaczynają się dywagacje, dyskusje i jest to zupełnie niepotrzebne. Każdy myślę, jeżeli pełni taką funkcję, pełni taką rolę, no to stara się z niej wywiązywać jak najlepiej. Ja również <laughs> mogę was zapewnić, że staram się w każdym meczu czy pełnić rolę trenera, czy zawodnika, jak najlepiej potrafię, także nie jest to dobra rola ewentualnie dla mnie, jak i dla nikogo, myślę, także jeżeli jest taka możliwość, no to dobrze, jak kluby sobie radzą w inny sposób, aczkolwiek rynek trenerski jest tak skonstruowany, zwłaszcza tutaj w mniejszych miejscowościach, że naprawdę, naprawdę nie dziwię się zarządowi różnych klubów, że w ten sposób sobie radzą, no bo jest to trudne i I jeżeli mają taką możliwość znaleźć odpowiednią osobę, no to starają się to robić. U nas w klubie zresztą od kilku lat już jest taka moda jakby na trenerów grających. Przypominam jeszcze Maciej Lipiński z największymi sukcesami, tak, czy potem krótki, krótki epizod Krystiana Łodzińskiego, Łukasza Koziny wspólnie. Także no, tych przykładów jest więcej. Z dawniejszych czasów jeszcze pamiętam Michał Humerski czy mój tata tak samo pełnili taką rolę i tutaj w klubie no, jest i była taka moda, także jeżeli, myślę, byłaby taka odpowiednia osoba i spełniałaby wymogi zarządu i kibiców, no to fajnie, aczkolwiek naprawdę, naprawdę ciężko, ciężko o taką osobę. Dalej, bo troszeczkę nam to zajdzie. Plany na niedaleką przyszłość. Dalej będziesz łączył dwie funkcje, czy z jakiejś zrezygnujesz? Plany na najbliższą przyszłość to jest sobota, godzina 15 i zwycięstwo z Polonią. To są takie najbliższe plany. I oczywiście dobry mecz przy tym. Jeżeli chodzi o łączenie moich dwóch funkcji, no to na pewno jeżeli miałbym tutaj przekazać jakąś oficjalną informację, no to na pewno byłaby to pierwsza drużyna, ewentualnie zarząd, prezes, a nie media, także tutaj wybaczcie, ale jakichś moich zapewnień nie będzie z tej strony. Największy błąd jako trenera to trener generalnie w każdym albo co drugim meczu, w moim założeniu przynajmniej, popełnia jakieś drobne, drobne błędy i potem sobie robi taki rachunek sumienia. Dobrze, jeżeli go sobie robi, tak mi się wydaje. No i gdzieś tam myśli, że mógł zrobić inaczej, delikatnie mógł się zachować inaczej, wystawić troszeczkę innego zawodnika, także jako taki największy błąd to ciężko mi powiedzieć. Mam nadzieję, że jeszcze będzie mi dane jakiś taki błąd popełnić kiedyś w przyszłości. Aczkolwiek na tę chwilę no ciężko mi powiedzieć. Nie uważasz, że często jak grasz, nie widzisz na przykład swoich błędów? Tutaj już nawet nie łącząc tych dwóch funkcji, to myślę, że każdy zawodnik grając w meczu czy po meczu powinien gdzieś tam te swoje błędy przeanalizować, wyciągnąć wnioski. I tutaj jeżeli jestem na boisku, no to wiadomo, że łączę te dwie funkcje, aczkolwiek głównie skupiam się na graniu. Przed meczem staram się dać założenia dla zawodników, ustalić taktykę i tak dalej, aczkolwiek jak już jesteśmy na boisku, no to staram się wypełniać swoją rolę jako zawodnik na 100%, a nie zawsze to wychodzi, no bo jesteśmy na poziomie okręgówki, a nie pierwszej czy drugiej ligi, gdzie również zdarzają się błędy, także no te błędy są nieuniknione w sporcie i mogę zapewnić, że tak, zdaję sobie z nich sprawę i mówię, analizuję, staram się wyciągać konsekwencje i się poprawiać.
Klasyka, najbardziej pamiętny mecz, mecze oraz te z serii najgorszych. No tutaj jeżeli klasyka, no to klasycznie te najbardziej pamiętne, no to jeszcze jak awansowaliśmy do czwartej ligi, było mi dane zagrać między innymi tutaj z Kujawią Inowrocław przy prawie pełnych trybunach, czy w Chełmnie, przy dużej publiczności w Wąbrzeźnie jeszcze na starym obiekcie. Także tych meczy kilka, które zapadły tak naprawdę w pamięci jest bardzo dużo. Z tych bliższych, no to zeszłoroczne, czy wyciągnięte tutaj 3-2 mecze z Olimpią, z Elaną, czy zwycięstwo w Świeciu, no to te mecze takie przyjemniejsze na pewno zapadają w pamięci, a z serii tych najgorszych, no to niestety, ale te z tego sezonu dziś Wiktoria Czernikowo i Flisak, no to zostają na tę chwilę w mojej głowie i może ten mecz z poprzedniego sezonu w Ekstraklasy jeszcze, derby w Kamieniu, no to ta zadra gdzieś tam jest i myślę, że na długo, na długo pozostanie. Czy mam coś do powiedzenia kibicom? Ósme pytanie od Kuby. Przede wszystkim dziękuję kibicom, tym, którzy nas wspierają, bo mimo tego, że na trybunach częściej słychać niestety tych, którzy nas krytykują i mają bardzo dużo do powiedzenia, no to są też również kibice, którzy nas wspierają i nie możemy o nich zapomnieć, nie możemy wszystkich wrzucać do jednego worka i mówić, że tylko wszyscy są źli i nie ma tych dobrych. Owszem, są i bardzo to doceniamy i dziękujemy, także tym kibicom na pewno bardzo, bardzo dziękuję. Damian Mierzwa. Wymień zawodnika i sędziego piłkarskiego, na których wzorowałeś się podczas przygody z piłką i gwizdkiem. No to nigdy nie miałem jakiegoś takiego wygórowanego swojego idola piłkarskiego z telewizji, że tak powiem. Bardziej tutaj obserwowałem jeszcze za juniora poczynania kolegów, między innymi tutaj u nas na boisku. No i jeżeli chodzi o moją pozycję, no to głównie tutaj wzorowałem się, naśladowałem, starałem się wyciągać jakieś wnioski z gry, czy Włodka Erkwani, czy Macieja, który grał później na szóstce. Także no to są te osoby, na których się tutaj wzorowałem u nas w klubie. A jeżeli chodzi o sędziego, no to bardzo imponował mi zawsze Adam Liczmański, który był przez jakiś czas potem moim obserwatorem również i tutaj na jego przykładzie jakby się wzorowałem. Adam bardzo lubił twardą grę, dopuszczał do takiej i to mi bardzo, bardzo imponowało. Co daje większą satysfakcję? Trenowanie młodzieży czy praca z pierwszym zespołem? Bardzo trudno połączyć te, jakby porównać te dwie funkcje. Praca z młodzieżą jest taka stabilna, bardziej spokojna, merytoryczna i tutaj z tygodnia na tydzień, z treningu na trening wiemy, z jaką grupą mamy do czynienia. Przychodząc na trening wiem, że będzie około 14-16 chłopaków, jeżeli mam taką grupę.
Z rzadka zdarza się, że po prostu jest tych chłopaków mniej, ale to są choroby i inne tego typu rzeczy. Przychodząc na trening do seniorów, zwłaszcza na takim poziomie, jakim aktualnie jesteśmy, czyli A-klasa, piąta liga, no to zawodników możesz mieć na treningu 8-10, a możesz mieć 22, także musisz być przygotowany na wszystko i pod tym względem jest trudno porównać te dwie funkcje, aczkolwiek satysfakcję sprawia mi jedna i druga rola bardzo dużą, zwłaszcza kiedy są sukcesy. No, nie można tego ominąć. Kiedy jakiś młodzieżowy zawodnik się rozwija, no to indywidualne jednostki bardzo, bardzo cieszą. Kiedy zespół odnosi sukcesy, kiedy zespół podnosi swój poziom, no to naprawdę bardzo cieszy i jeżeli potrafię to dostrzec i chciałbym, żeby również inni też dostrzegali, no to naprawdę zdaje satysfakcję. Otrzymujesz konkretną ofertę pracy na tych samych zasadach, co w Sępólnie młodzież plus seniorzy na przykład z Kamienia lub Więcborka. Co robisz? Zostajesz czy odchodzisz? Korzystniejszych warunków pracy niż są w Sępólnie, myślę, że tutaj nigdzie nie otrzymam, bo chodzi mi tutaj o lokalizację. Mam pracę czy zadania tutaj do wykonywania na miejscu. Mogę sobie podejść na pieszo, podjechać rowerem, nie muszę się martwić o nic. Znam tutaj całe otoczenie wszystkich ludzi, z którymi mi się dobrze współpracuje i czy będę w dalszym ciągu trenerem od grup młodzieżowych, czy też w przyszłości jakiejś dalszej, głównie trenerem seniorów, no to na pewno się nigdzie nie wybieram i tutaj zostanę. Dalej, Marek Betin. Czy potrafisz podać zwycięski skład zespołu Kaiserslautern w meczu z Bayernem Monachium na inaugurację sezonu 9-7, 9-8? Niestety, Marku, rozczaruję cię, nie potrafię, ale myślę, że jeżeli zadzwonisz do Tomka Hajty o 22 jakiegokolwiek dnia, to ci to wymieni. Ja niestety nie pomogę. Jak wspominasz swoją grę w rewelacyjnej drużynie z Płocicza? Jako sędzia bardzo, bardzo mnie ciągnęło do grania i tutaj miałem taką możliwość, żeby pograć w kilku tutaj zespołach w pobliżu Sępólna. Jeżeli tylko miałem wolną niedzielę, no to bardzo, bardzo, bardzo ciągnęło do tej piłki i starałem się gdzieś tam sobie pograć dalej. I między innymi była to drużyna z Płocicza, jak ją wspominam, no to rewelacyjnie. Głównie jeżeli chodzi o atmosferę, o ludzi, no to naprawdę fajnie. Dodatkowo poszło za tym jakiś tam mały sukces sportowy, także nic tylko dobrze, dobrze to wspominać i tak też jest. Kto według ciebie jest obecnie najlepszym trenerem na świecie? Zinedine Zidane, Klopp, Flick, Guardiola, a może Jurek Brzęczek?
Bardzo, bardzo trudne pytanie. Jedno z trudniejszych na razie, z którym się muszę zmierzyć. Kto jest najlepszym trenerem? Myślę, że za tym trenerem, ten trener jest twarzą tak naprawdę całego sztabu i za tym trenerem stoi masa, masa ludzi, którzy pomagają trenerowi i robią taką ciężką, ciężką robotę, można powiedzieć. I tutaj trener jako ta ostatnia, ostatnia instancja głównie zajmuje się, zwłaszcza tutaj, jeżeli wymieniamy te nazwiska, głównie zajmuje się relacją z zawodnikami, relacją z zespołem, gdzieś układa plany i tak dalej, aczkolwiek realizują to trenerzy asystenci i trenerzy od przygotowania motorycznego i tutaj zwłaszcza ta ostatnia funkcja trenera przygotowania motorycznego, wydaje mi się, że w ostatnich czasach to jest taka najistotniejsza rola w każdym zespole. I na przykład jak mamy tutaj Hansiego Flicka z Bayernu Monachium, no to zauważmy końcówkę zeszłego sezonu i Bayern miażdżący zespoły w Lidze Mistrzów, grający na mega, mega luzie, ale nie byliby w stanie tego robić, gdyby nie byli dobrze przygotowani i pod względem wytrzymałości, szybkości i innych cech motorycznych. Także tutaj ta praca całego sztabu była tutaj bardzo istotna. A widzimy w tej chwili, gdzie Bayern, początek sezonu, ta forma fizyczna nie jest taka, jak powinna być, no i się męczą, nie grają na pewno w taki sposób, jakby chcieli, aczkolwiek na pewno ta forma nie jest przygotowywana na wrzesień, październik czy listopad, tylko na późniejsze terminy. Także, no mówię, trudne pytanie z takich moich idoli, jeżeli chodzi o zachowania, no to jest Zidane, który jest klasą samą w sobie, każdy może mieć swoje zdanie, czy jest to dobry piłkarz, czy dobry, dobry trener, może jedno i drugie. Jeden lubi trenera energicznego, takiego jak Klopp, skaczącego i wariującego przy ławce, a drugi woli takiego merytorycznie przysposobionego i zachowującego spokój prawie w każdej sytuacji Zidana. No i dla mnie tutaj bardziej Zidane. Czy to prawda, że w młodości przyrządzałeś posiłki bratu, aby ten poszedł grać z tobą w piłkę? Tak, to prawda. Miałem taką przyjemność i rolę jakby w domu w młodości, ale brat, muszę powiedzieć, nie był zbyt wymagający. Czasem wystarczył zwykły chleb, ser i ketchup, także tutaj jakoś sobie radziliśmy i przeżył, wyrósł, także może troszeczkę dzięki tym posiłkom jakoś tam miał siły, żeby trenować, grać, także ja się cieszę.
Ale nie zawsze wywiązywał się też ze swoich obietnic, gdzie miał iść grać w piłkę, a niekoniecznie mu się chciało, także musiałem korzystać z kolegów. Na szczęście jeszcze my żyliśmy w takich czasach, czy to była taka końcówka tych fajnych momentów, gdzie nie trzeba było telefonów, Facebooków, grup, messengerów i tak dalej, a wystarczyło pójść na Sezam i się znalazło 5-6 chłopaków, z którymi można było sobie pograć. Także nawet jeżeli on się nie wywiązał ze swojej obietnicy, no to byli inni na podwórku, którzy chętnie pograli. Dalej. Krzysztof Piątek. Nie widzę zdjęcia, bo jest rozmazane. Jeżeli to ten z Herty, no to serdecznie pozdrawiam. Jeżeli to ten z Cerkwicy, to również. Piłkę traktujesz jako odskocznię, hobby, czy jest ona dla ciebie sposobem na życie? Każdy moment z piłką na treningu, na meczu, gdzieś na treningu dzieci, młodzieży, no to jest dla mnie mega, mega satysfakcja i mega radość, także jeżeli nie byłoby hobby, nie byłoby tej radości z tego, no to nie miałoby to sensu. Także sposób na życie, no to jeżeli mamy być realni, no to tutaj gdyby nie praca codzienna, zawodowa, no to nie byłby człowiek w stanie z tego utrzymać, czy też budować jakiegoś życia dalej, także odskocznia może nie, ale hobby, bardziej hobby i tutaj mega, mega, mega radość z tego, co się robi. Czy jako grający trener bierzesz pod uwagę podpowiedzi innych zawodników w trakcie meczu? Jeżeli chodzi o grę, no to jak najbardziej często powtarzam chłopakom i rozmawiamy o tym w szatni, na treningach, również w trakcie meczu o komunikacji i kładziemy na to bardzo duży nacisk. I tutaj, czy ja jestem, tak jak już wcześniej wspominałem, na boisku jako zawodnik, jako trener tutaj przed meczem, w przerwie czy po meczu, a na boisku bardziej jako zawodnik i tutaj jeżeli rozmawiamy o jakichś założeniach, o zadaniach taktycznych, gdzie musimy współpracować w grupie, no to oczywiście słucham podpowiedzi, bo i też oczekuję tych odpowiedzi, no bo musimy być kolektywem, musimy być jednym zespołem i tak słucham. Mateusz Przymuszała. Wymień dwóch zawodników w obecnej kadrze Krajny z największym potencjałem piłkarskim. Potencjał piłkarski jest to w mojej ocenie bardzo, bardzo trudny i złożony temat, ponieważ biorąc pod uwagę same umiejętności, jeżeli ktoś by przyszedł na trening, powiedzmy naszych juniorów, trampkarzy, młodzików, No to od razu by znalazł, tak? Jedną, dwie, trzy osoby, która się mega wyróżnia i byśmy powiedzieli, że ma potencjał, ale za tym jeszcze musi stać mega ciężka praca, świadomość różnych rzeczy, świadomość tych swoich zdolności, predyspozycje do piłki, do sportu, podatność na kontuzję, czy też jej brak, no to tych rzeczy jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I nie każdy zawodnik, myślę, zdaje sobie sprawę w młodym wieku, że ma ten potencjał i wtedy go niestety nie wykorzystuje. Jeżeli chodzi o naszą kadrę seniorską, no to jeżeli miałbym już kogoś tutaj wymienić z potencjałem, no to myślę, że każdy w wieku Kamila Moska teraz, czy rok, czy temu, czy myślę nawet za rok, patrząc na jego predyspozycję i potencjał, to chciałby być na tym miejscu. Ma Kamil naprawdę duże możliwości, także liczymy na Kamila tutaj, czy ja jako trener, jako zawodnik, bo jako drużyna też liczymy, czy myślę tutaj wszyscy związani z klubem, bo potrzebujemy Kamila w dobrej dyspozycji i w formie, także tutaj to, jeżeli miałbym wymienić jeszcze kogoś, no to nie chciałbym tutaj nikogo pominąć, także powiem, że mamy, jeżeli chodzi o rocznik 9, 9, 9, 9, 8, naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo utalentowanych zawodników i tutaj nawet występy ich w lidze wojewódzkiej jeszcze jakiś czas temu przysposobiły się do tego, że mają te możliwości i każdy się rozwija i patrząc jeszcze dalej, potencjał niekoniecznie jest związany też z wiekiem, bo przykład Łukasza Hernika, który na przestrzeni ostatnich 3 sezonów zrobił tak kolosalny postęp w mojej ocenie, że tutaj ani wiek, ani gdzieś tam opinia o danym człowieku, zawodniku nie ma większego znaczenia, wystarczy sumienna praca i wiara we własne możliwości. W tej chwili Łukasz ma w tym sezonie 3 bramki, dodatkowo mega, mega wywiązuje się ze swoich zadań defensywnych, także tylko się cieszyć i pracować, bo to jest najważniejsze. Tutaj Łukasz, dodatkowo mogę powiedzieć, ma 99-98% frekwencji w ostatnich 2 sezonach na treningach, także jest to idealny przykład dla młodych i tych osób z potencjałem, jak to tu jest ładnie napisane. Wymień 2 zawodników z najwyższym potencjałem piłkarskim, z którym grałeś lub nie w Krajnie. Dwóch zawodników, no to tutaj musiałbym się cofnąć troszeczkę, wymienię 3, ok? Myślę, że nikt nie będzie miał nic przeciwko. Jeżeli chodzi o tych 3 zawodników, no to Artur Dondela, Łukasz Nowak i Łukasz Kozina. Cała trójka w bardzo młodym wieku wchodziła do gry w pierwszym zespole.
I tworzyli tak naprawdę bardzo ważne ogniwo w tych zespołach, co występowali. I tutaj każdego zawodnika losy jakby ułożyły się różnie. Tutaj Łukasz Nowak, to wiem, podatność na kontuzję i niestety to troszeczkę mu pokrzyżowało karierę. Jeżeli chodzi o Artura, no to jest to zawodnik bardzo uniwersalny i jest to na plus i na minus. Jeżeli chodzi o typowo karierę i zawodnika, no to troszeczkę na minus, bo w mojej ocenie, gdyby od początku był kształtowany na jednej danej pozycji, no to na pewno mógłby osiągnąć bardzo, bardzo dużo, bo umiejętności, potencjał w wieku powiedzmy 18-19 lat, to wszyscy się fascynowali tym i każdy chciał być na miejscu Artura. Jeżeli chodzi o moją opinię, no to tutaj bok obrony bardziej i taka sylwetka Michała Karbownika, no to tu jest takie porównanie, myślę najbardziej do Artura. Fakt, zdobywał bardzo dużo bramek, ale pozycja taka na boisku, prawa obrona również nie przeszkadza do tego, żeby strzelać i rozwijać się przede wszystkim. A jeżeli chodzi o Łukasza Kozina, no to myślę, że największym tutaj mankamentem były warunki fizyczne, bo umiejętności piłkarskie, zdolności motoryczne i tak dalej, no to naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie już w wieku powiedzmy 18 lat. Zawsze Łukaszowi brakowało troszeczkę tych kilogramów i wzrostu powiedzmy, no bo jeżeli dzisiaj patrzymy na to, jacy zawodnicy grają dziś w ligach, no to pozycja Łukasza, czyli środek obrony, ewentualnie szóstka, no to tych warunków troszeczkę zawsze Łukaszowi brakowało, no i szkoda, bo mówię, umiejętności, potencjał to naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Z uwagi na rodzinną tradycję piłkarską, kto w klanie Burkiewicz miał najwyższy potencjał, szansę na zawodową karierę? Wymień jednego. Jakie trudne zadania. Jeżeli chodzi o umiejętności, potencjał, dalej jesteśmy wokół tego pojęcia, no to do tej chwili, no to największą karierę, no to zrobił tata, który grał na zapleczu Ekstraklasy, wtedy była to druga liga, czy też prawie najwyższy poziom rozgrywkowy w Chemiku Bydgoszcz. Także do tej pory, jeżeli chodzi o wykorzystanie tego swojego potencjału, możliwości, no to tutaj ojciec najwyżej na razie zaszedł, aczkolwiek no, ja mam nadzieję, że aktualnie Antek to potwierdzi to, co mówiłem chwilę wcześniej, że nie tylko umiejętności, talent zrobią zawodnika, ale też dodatkowo ciężka praca i wszystko związane z tym dookoła pomoże omijanie kontuzji i tak dalej.
aby osiągnął sukces, bo no, nikt z nas nie miał możliwości wyjazdów na zagraniczne turnieje, gry na najwyższym poziomie w Polsce, czy też już nawet za granicą, także no, potencjał jest, talent jest i naprawdę mam nadzieję, że przyniesie to najwyższy do tej pory u nas w rodzinie wynik i sukces. Dlaczego zrezygnowałeś z sędziowania kosztem trenera? Z tego co wiem, słyszałem, szło ci bardzo dobrze i miałeś już dużą szansę na sędziowanie na poziomie drugiej ligi. To jest pytanie od Mateusza Kunka. Myślę, że dwie takie sprawy miały na to wpływ. Pierwsza sprawa, no to tak jak Mateusz mówił, miałem szansę na sędziowanie wyżej. Szansa była, nawet trzykrotnie byłem kandydatem do awansu. Niestety trzy razy gdzieś tam w samej końcówce okazywało się, że to jednak nie ja i ten ostatni etap, gdzie już byłem przekonany, że tym razem się udało i będę miał przyjemność w przyszłym roku sędziować wyżej. No w ostatnim tygodniu, nie wiem, w ostatnim dniu wyszła inna sytuacja, okazało się, że ktoś inny awansował i niekoniecznie mogłem się z tym pogodzić i niekoniecznie się z tym zgadzałem, do dzisiaj się z tym nie zgadzam, mam gdzieś tam zadrę do niektórych ludzi, także w głowie to będę miał i to pewnie na jakiś czas, bo nie na całe życie, spokojnie, ale jakiś tam czas nie do końca będę mógł się z tym pogodzić. I przyszła tutaj możliwość powrotu do klubu, oczywiście jako zawodnik, bo już wcześniej pełniłem funkcję trenera grup młodzieżowych, także skorzystałem, dogadaliśmy się z prezesem co i jak tutaj i wróciłem do gry, a drugą taką przyczyną, jeżeli chodzi o zakończenie sędziowania, no to była chęć i założenia rodziny w danym momencie i brak czasu związany z sędziowaniem, no bo całe weekendy praktycznie na boisku, jeden, drugi, trzeci czy czwarty mecz w weekend. Dodatkowo, jeżeli planowałem gdzieś tam osiągnąć jakiś wynik, no to tak jak tutaj też trzeba było trenować i w ciągu tygodnia ten czas był bardzo, bardzo ograniczony. Także no, z czegoś trzeba było zrezygnować. Ja zdecydowałem się na zrezygnowanie z sędziowania i mogę tutaj zapewnić wszystkich, że tego nie żałuję i nawet nie do końca w danym momencie, kiedy na boisku jest przyjemnie, bo też nie takie sytuacje się zdarzają, że nie do końca gdzieś tam mamy super mecze, no to i tak spokojnie wracając do domu jestem w stanie to jakoś wyciszyć i sobie z tym poradzić. Także jeżeli chodzi o sędziowanie i zakończenie tego sędziowania, to głównie te dwie przyczyny. Nie widzę więcej pytań.
Wyczerpująco, mam nadzieję, dla każdego, który tutaj zadał te pytania. Z szacunkiem oczywiście dla Was chciałem odpowiedzieć, także dziękuję za nominację jeszcze raz Heniu. A do kolejnego odcinka chciałbym nominować Łukasza Hernika i tutaj wiem, że może być problem z mediami społecznościowymi, ale w jakiś sposób na pewno Łukasz się o tym dowiesz, także zapraszam tutaj na to stanowisko i wierzę, że sobie znakomicie poradzisz. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.